Bierzemy się za przód. Z przodu jest dość ciężka robota i troszeczkę się boję jej robić. Ale będę robił to powoli, będę robił sobie zdjęcia. Potem zobaczycie, o co chodzi. W przednim moście chyba wszystko zrobiłem, aczkolwiek jeżeli jeszcze znajdę chęć, to sobie go wyjmę całkiem i przepłukam sobie mechanizm różnicowy. Chociaż olej jak drugi raz zmieniałem, był ładny, bez żadnych jakichś czarnych takich obiektów. Muszę maskę zdjąć. Tu pulpit muszę zdjąć, tu osłonę, tu tą osłonę. Mamy spory, bo aż chyba 6 cm czy 5 cm luz na układzie kierowniczym. Spory, strasznie duży. Maksymalnie jest 3. Ja widzę, gdzie są luzy na tych krzyżaczkach. Tam tutaj jest jeden. Tu jest drugi i pod kierownicą jest trzeci. Na tym pod kierownicą jest największy. I będę sobie coś tu kombinował z tym. Zabieram się za demontaż tej maski. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie i jak to się demontuje. A tu grilla nie ma już, bo sobie na zimę wyjmowałem akumulator, a to od przodu się wyjmuje akumulator. Akumulator nowy 90 Ah, duży. Standardowo jest 80, ale bardziej opłaciło się 90 kupić. Czy nawet nie 90, tylko to jest 110. Zależało mi też na balaście, a cena nie była aż taka zaporowa. Jest alternator, więc to jest diesel, więc sobie da radę to naładować. Myślicie, że to takie łatwe? Oczywiście, że nie. Wszystko jest tu już zdjęty. To co widzę, te śrubki to odkręcam. Kto daje wkręty na takie śrubki? Kurczę, przecież to jeżeli by troszeczkę pordzewiało, to śrubkę nie ma jak nadać jej siły do odkręcania. Na razie odkręcam to, co widzę. Oczywiście najgorsza rzecz, mamy panel do odkręcania i coś takiego. O, to jest akurat ta zapalniczka. Ukłon w stronę palaczy. <clears throat> Ale na przykład tu, kurczę, z tym będzie problem, żeby to zdjąć. Tu mamy linkę od gaszenia awaryjnego. Tu już podkręcałem. To wszystko będę musiał zdemontować. To trzyma się tutaj pod spodem, jest taka śruba. No i z przodu tam chyba nie będzie dużo problemów rozpiąć tu kierunkowskazy.
Niemniej jednak no, przeprawa będzie dość ciężka, ale no muszę się tutaj do układu kierowniczego dostać. No i tutaj do przodu silnika. Maska zdjęta. To nie było łatwo. Trzeba było odpiąć elektrykę. Tutaj te wtyczki. Mamy tutaj zbiornik na wierzchu i będę chciał go zdemontować i sobie przeczyścić, jeżeli chodzi o rdzę, czy jakieś inne tam zanieczyszczenia, brudy. Akurat jest na wierzchu, więc jest możliwość. Teraz będzie chłodnica. Trzeba będzie spuścić płyn chłodniczy tędy i zdjąć chłodnicę. Zdjąłem sobie filtr powietrza i tutaj muszę sobie zabezpieczyć, aby mi się nie kurzyło. Wpychamy jakąś szmatę. O, dobra. Już mam załatwione. Teraz demontujemy ten stelażyk. Może będę demontował, no to jeszcze zobaczę, jakie będzie dojście. Tą półeczkę i sobie ją troszeczkę pomaluję, bo troszkę skorodowana jest. Ten przewód będę chciał chyba wymienić, bo jest dość taki, kurczę, stary, skorodowany, nie wiem, czy on dobrze przewodzi. Nie jest to wymarzona moja robota, ale muszę to zrobić. Potem zobaczycie dlaczego. Zdemontowałem już tą podporę na filtr powietrza i teraz zbieram się za wylewanie tego płynu chłodniczego i zdjęcie tej chłodnicy. Chłodnica tutaj po obu stronach jest przymocowana. Jedna, druga śruba jest po drugiej stronie to samo. Tutaj trzeba <clears throat> zdemontować te węże. Po drugiej stronie to samo. No i góra. Nie powinno to nastręczyć jakichś takich wielu problemów. Chyba że ta rurka nie będzie chciała zejść po dobroci, to się ją poprosi. Dobra, i tak wygląda bez chłodnicy. Tutaj mamy dostęp już do wspomagania.
I tutaj mamy, tu mamy luz. No jak widzimy. Trzeba będzie to jakoś zniwelować. No i rozbieram dalej. Trzeba zdjąć pompę, alternator, chociaż może alternator, może nie do końca, ale nie, tak. Pompę wspomagania trzeba będzie zdjąć. Górę tutaj, ponieważ mam wyciek nie z simeringu, tylko z tutaj ktoś już rozbierał i tutaj źle to skleił po prostu te różne pokrywy. O, i to trzeba nareperować. Tak, powoli skapuję ten płyn chłodniczy, ale to już z bloku silnika. Spuściłem sobie też olej. Troszeczkę się rozlało, ale to nic. I tak na wiosnę będę wymieniał. Tylko oczywiście trzeba będzie wlać z powrotem ten stary, zagrzać dobrze i po prostu znowu zlać. Najwyżej sobie ten przez jakieś sitko wleję to tylko na chwilę. To spuściłem do ładnych tych pojemników, więc nie będę mieć problemu. Zdjąłem już wentylator, tam leży. No i teraz będę rozbierał wszystko po kolei, jak widać. No nie będzie to proste. Nie wiem, czy to wam pokażę. O, nie tak. O. Na pewno trzeba będzie koło pasowe zdjąć, pompę. Mam nadzieję, że obędzie się bez wyjmowania pompy wtryskowej, bo to będzie wtedy dla mnie zabójstwo. Nigdy tego nie robiłem. I żebym tego nie spartolił. Sporo śrub jest. Wiem, że tu są takie śmieszne półksiężyce, takie uszczelnienia. Najwyżej mam takiego kolegę, który będzie mi może udzielał jakichś wskazówek, jeżeli coś spartolę. Pompa już zdemontowana. Zdemontowałem też rurkę, która łączy tutaj chyba wyjście z pompy i przed termostatem. Jak wyjąłem pompę, to zaczęło cieknąć, ojejku, jeszcze ze 2 litry jeszcze wyciekło z silnika. Jakoś dziwnie tak, że stąd leci, a z tego wężyka nie. No dalszy krok to będzie pompa i zobaczymy, co tam pod pompą jest i na jakim zasadzie to działa.
Myślałem, że
Z kołem pasowym jakoś będzie ciężko, ale jest taka długa śruba i mamy koło pasowe. Na kole pasowym jest ta powierzchnia, po której chodzi simering. Simering mamy tam. No. I tu jest takie wycięcie na tym kole.
Zębatym w środku też jest to wycięcie. Czy tam taki klinek jest wystający. O, teraz to widzicie. Teraz nie można tego pomylić. Myślałem, że będzie gorzej to wyjąć, ale obyło się bez jakichś tam problemów. Pompa po odkręceniu <clears throat> przyłączy, czyli tutaj ssawnego i tłocznego. Jest taki dekielek. Tu mamy wieloklin w środku. I tu ma taki wypust, który wchodzi tam w ten wieloklin. Tak pompa po obu stronach sobie ją zatkałem, żeby się nie kurzyło do środka. I oczywiście będę ją czyścić, jak już będę składał. Tu mamy zabezpieczenie i nakrętkę. Pewnie trzeba będzie to odkręcić. Bieram się potem już za to. Przyłączę tu górę. Później dalej będę to łupać. Koło od pompy wtryskowej. Wycięcie na górze. Tu mamy Z, tu mamy A, a tu mamy to zazębienie. Tu mamy A, tu mamy A. Tak to wygląda po wyjęciu. Nie demontowałem sobie tutaj ani tej przystawki do pompy, ani pompy wtryskowej. Wszystko sobie, mam nadzieję, dobrze poznaczałem. Koła tak samo. Tu jest jeden dekiel, tu jest drugi dekiel. Dość ciężko, ale ostrożnie wszystko rozbierałem, kręciłem sobie filmiki, jakby coś nie poszło tak przy... <clears throat> I to jest na samym dole, tutaj pod tym kołem jest to miejsce, które mi ciekło. Oczyszczę sobie to i będę chciał to złożyć. Mam nadzieję, że mi się uda. Się zastanawiam, ale pewnie będę chciał wymienić ten o-ring, tu o-ring i ten o-ring i tutaj chyba to uszczelnienie. Jeszcze zobaczę, jak ono wygląda.
Wstępnie już <clears throat> wyczyściłem oba kartery, te dekle. Zostało mi jeszcze tutaj usunąć starą uszczelkę i to wszystko poumywać. Zakupiłem też nowe te o-ringi. Tu są nowe. O-ringi mamy na pompie oleju silnika, tej pompie tej hydrauliki, no i pompie wtryskowej. Zmieniam też uszczelniacz. To jest kierunkowy, widać takie ząbki. O, wymiary to jest 50 w środku, 68 na zewnątrz i to jest dziewiątka, ale były tylko dychy. Kupiłem dychę. Warga powinna być na tym samym miejscu. Oczyściłem sobie też koło pasowe. Jest gładkie, więc nie powinno być żadnych wycieków. Pierwszy dekiel założony. Tutaj pompa hydrauliki i pompa wtryskowa. Na <clears throat> razie jest tylko wsadzona, nie jest przykręcona, ponieważ ona jest na przelot i ten przedni dekiel ją ściąga. O-ringi nowe, tutaj, tutaj i tutaj. <clears throat> Wszystko poskręcałem, jeżeli chodzi o ten pierwszy dekiel. Miejmy nadzieję, że nie będzie teraz ciekło. I teraz zabieram się za rozrząd. Pierwsze koło na wale ma dwa takie wycięcia, o tu widać. I współpracuję z tym kołem. <clears throat> Sobie umyłem. I tu mamy to wycięcie. Nie trzeba po środku tam stawić. No i cóż, kolejne koło. Mamy już zamontowane jedno, to jest od wału, to jest pośrednie. Tu mamy pompę i na tym pośrednim mamy tutaj X-a. Jest. I na tym kole pośrednim też mamy X-a. Widzimy? Chyba będzie widać lub nie. No tu są dwa X-y, ale są i dwie Z-ki i dwa Y. <clears throat> I teraz wkładamy to koło tutaj, tak żeby nam się tutaj zazębiły na X-ie. Tu mamy X. Założone jest następne koło z trzema znakami Y, Z, X. Z tutaj mamy i A mamy na górze. Widać Z, Z,
Będziesz wiedział. No trudno, uwaga, tak to miało lecieć.
A. I teraz możemy założyć to koło. Tutaj od wałka rozrządu. Dobra, <clears throat> następne koło. W sumie jest ich 9. Tu już sobie poradziłem. Mamy A. Tu mamy 2A. I pomiędzy musi być jedno A. Tu mamy Z. I musi wejść pomiędzy 2Z. No i tutaj mamy 2Y i mamy Y. To nas nie interesuje. To jest pompa. No i teraz tutaj wtryskowa pompa ma... Ja sobie zaznaczyłem tu kółko. I tu widzimy, mamy po środku tych otworów na śrubkę mamy ten. I tak musimy to przykręcić i kręcić tak, żeby nam wypadło. Tu mamy dwa wcięcia i tutaj jest to jedno wcięcie. Dobra, wyczyściłem sobie. Teraz sobie otłuszczę. Rozrząd złożony. I teraz mamy tak. Zaczynając od dołu. Tu mamy znak. Tu mamy X-y. Tu mamy Z-ki. Tu mamy A. Tu mamy Y. I tu mamy kreskę. Dodatkowo tu jeszcze jest wbite 0. I tu mamy znak. Kręciłem wałem, powinno być wszystko ok. To mój pierwszy raz przy składaniu rozrządu, więc wszystko może się zdarzyć.